No pan Wit, Sirwit, proszę bardzo. Gramy, panie Sirwit. Co pan gra na E cztery, panie Sirwit? Sycylijską, pięknie. Proszę, daję pionka. No panie Sirwit, chyba nie chce pan grać tak jak ja. Ładnie to tak, panie Sirwit? No to wiedziałem. Wiedziałem. O nie, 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 nie. No tak to w szachy grać nie można. Tylko nie wiem dlaczego. I dokąd pójdziesz, konisiu? Nieboraczku. Także panie Króci o królewsko-indyjskiej sobie nie przy... Ale burzy nie ma. Mam taki tęczowy parasol. Mam taki tęczowy parasol. Więc sobie poradzę. Panie Sirwit, myślałem, że, tam, że pan tam zagra D pięć. Tam trzeba zagrać D pięć. A. A. Koniś dalej nie bardzo ma gdzie iść, więc ja go na razie wezmę i wyjdę sam konisiem, wyjdę, nie wiem. Tak intuicyjnie gram. Intuicyjnie. Chcę zroszować. Na razie chcę zabrać gońca z tempem. Intuicyjnie tu, żeby zagrać hetman E dwa intuicyjnie. Bicia się nie boję. O, i goniec E trzy chcę zroszować. Chociaż prawdziwi mężczyźni nie roszują, ale... <clears throat> Nie robimy przedruchów, panie Sirwit. Ojej. Ojej.
Uwaga! Jak ktoś nie chce, tego pionka można wziąć, ale w partii pięciominutowej się gra ciężko, można go rzucić na D trzy. I wtedy pion na C trzy stoi nieszczęśliwie, zabiera drogę skoczkowi. Można go rzucić na D trzy. To jest pierwsze. A tu trzeba zagrać D pięć i po biciu przechodzimy do pozycji, która powstaje z obrony Caro-Kann i z obrony Grünfelda. W Caro-Kannie w ataku panowa może powstać, może powstać w obronie Grünfelda.